Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Kamikadze, a dzisiaj pogadamy o potencjalnie nowej drużynie Jankosa. Tak więc zapraszam do oglądania. Powiedziałem o tym, że e, potencjalnie nowej drużyny Jankosa, bo tutaj jest jeszcze bardzo dużo niewiadomych. Po pierwsze, to jest to leak z dosyć dobrego źródła, ale to jest dalej leak, co e, należy zaznaczyć, to nie jest jakby oficjalna informacja. Po drugie, nawet w tym leaku jest mowa o tym, że Ruddy Esports dopiero zastanawia się nad tym, czy taką drużynę złożyć. Była to, by, byłaby to drużyna z Perkzem, Jankosem, liderem Jack Spectrum oraz Nashem, z coaching staffem złożonym z Yamato Canona i I Will Dominate'a. Pomysł jest taki, że ta drużyna grałaby w N L C, w którym, nawiasem mówiąc, grałoby też Los Ratones od Caedrela. Streamowaliby oni wszystkie swoje gierki, w tym oficjale i scrimy, i to by była taka drużyna, no taka powiedzmy, no drużyna typowo streamerska, drużyna typowo pod content, e, grająca w oficjalnej lidze. N L C to jest liga e, nordycka, e, brytyjsko taka nordycka. Mieli, mamy tam e, Norwegię, Szwecję, Wielką Brytanię i tak dalej. E, głównie te regiony. E, I co ja o tym myślę? Myślę, że to jest na pewno dla tych wszystkich zawodników to jest bardzo fajna oferta. To jest drużyna, która no nie będzie w pełni jakby, to, to nie jest taka poważna drużyna, tylko to jest taka drużyna bardziej nastawiona pod content dla wszystkich tych zawodników. To jest po prostu boost do zasięgów. Na pewno takie rzeczy będą robić liczby, ale jeśli oczekujemy tu takiej profesjonalnej gry, tak jak wcześniej no, ze strony Jankosa, to, tro, to troszkę nie jest ten kierunek. To jest po prostu taka drużyna do pogrania for fun, troszkę, troszkę dla contentu, troszkę też na poważnie, ale to na poważnie to ma tam e, najmniejsze znaczenie. Dlaczego to się dzieje w ten sposób? Dlaczego nie widzimy Jankosa w L E C? E, już wam tłumaczę. Jankos poważnie zastanawiał się e, jedynie nad ofertą z Rogue. E, ale no właśnie, ofertą z Rogue. No Rogue nie może składać oferty, bo ich slot e, no nie jest po prostu pewny. Dalej trwają tam jakieś negocjacje, dalej nie wiadomo, czy zobaczymy Rogue w następnym roku. E, w tym momencie, kiedy to nagrywam, dwudziestego czwartego listopada, zaraz grudzień, no czas nagli, L E C startuje od stycznia, tak więc no co do Rogue, no to tam bym się już zbyt dużo nie spodziewał, czy to jakby nieważne, czy to Rogue zostanie, czy to nowa drużyna wejdzie, no oni będą musieli na ostatnią chwilę wszystko tworzyć i dla takich zawodników, na przykład dla takiego Jankosa, lepiej wziąć taką mniej poważną ofertę od drużyny z E R L-a, pograć troszkę pod kontencik, troszkę porozwijać streama, aniżeli no, czekać na ofertę od Rogue, która może w ogóle nie nastąpić, bo nie wiadomo, czy Rogue będzie miał slota. Tak więc no po prostu taka dziwna sytuacja. Chyba nie, nie przypominam sobie, żeby kiedykolwiek takie cyrki się działy, jeśli chodzi o inne jakby zmiany slotów, jeśli chodzi o Leca. Ale no w tym momencie tak się niestety dzieje, dlatego to Rogue jest takim jednym wielkim niewiadomym. I Jankos się prawdopodobnie zdecyduje tutaj no właśnie na Ruddy Esports i robienie kontentu. Jaka jest jeszcze moja opinia w tym temacie? No mi się to nie do końca podoba, jeśli chodzi, no mówimy tutaj głównie o Jankosie. Nie, ale no jeśli chodzi o Jankosa właśnie, no bo oczywiście będziemy mówić głównie o Jankosie, to wolałbym po prostu zobaczyć Jankosa w jakimś takim dobrym składzie, gdzieś w Lecu, granie o coś, a tutaj to jest takie, wiecie, granie, bo granie i no średnio mi się po prostu, średnio mi się podoba takie granie dla kontentu. Chciałbym zobaczyć od Jankosa taki porządny last run, nie jakieś tam ostatnie miejsce w Heretics, czy ogólnie no, granie w jakiejś syf drużynie. A to no niestety to nie jest to. Ruddy Esports wygrywało ostatnio to N L C, ale no wygranie N L C dla takich ludzi jak Jankos, dla Perkza pewnie też to jest tam jakaś taka pierdoła troszkę i nie sądzę, żeby to miało dla nich jakieś tam większe znaczenie. Co do samego składu, bo pewnie nie każdy zawodnik jest wam znany, po kolei Perkz, no teammate Jankosa z G dwa, każdy go raczej zna, w tym momencie zagra na topie. Pierwotnie mieliśmy zobaczyć Wundera, ale ten się ostatecznie nie zdecydował, dlatego Perkz, który w takim składzie z Wunderem na topie grałby wtedy na midzie, e, ostatecznie Perkz decyduje się zagrać na topie, a na midzie pojawi się Lider. Lider, który ostatnią swoją przygodę miał w Astralis. Jest to też jakby weteran Leca, wcześniej Vitality. Ostatnia jego drużyna to było to właśnie Astralis, kiedy Astralis jakby opuściło L E C, to on od tego czasu streamował też, jakby nie znalazł żadnej drużyny. Znany ze swoich niekonwencjonalnych troszkę wyborów na mida. Też jest to w sumie bardzo dobry zawodnik, jakby cała ta trójka tutaj, jakby nie mam zastrzeżeń, że zarówno Perkz, Jankos, jak i Lider to są zawodnicy, którzy mogliby się pojawić w Lecu i nikogo by to nie dziwiło. Jack Spectra pewnie też kojarzycie. Jest to zawodnik znany głównie z Heretics, grał tam z Jankosem przez dwa splity w tym głównym składzie, a poza tym to bardzo dużo grał, jeśli chodzi o ich akademię. Też jest jakby znany ze streamów swoich, z YouTube'a, też jest jakby takim no po prostu dosyć znanym content creatorem i przy okazji prograczem. Tutaj w przypadku Jack Spectry jakby największą kontrowersją jest to, że on dopiero co ogłosił emeryturę i teraz się jednak decyduje na jakąś drużynę, ale tak jak mówiłem, to nie jest do końca poważny projekt, pomimo że gra w oficjalnym E R L-u, to jest taki content, to jest taki, to jest content drużyna po prostu.
E, tak więc dlatego, e, ona się, dlatego on się tutaj po prostu do tej drużyny mo-, możliwe, że dołączy, bo tak jak mówiłem, to też nie jest wszystko pewne. I co do Nasha, Nasha pewnie nie kojarzycie, to jest po prostu zawodnik z E R L-a, który kiedyś tam grał w, w Ruddy Esports i został wzięty troszkę tak dodatkowo. E, no ja też nie orientuję się, czy on robi jakiś content, czy nie, ale no został po prostu wzięty do tej drużyny. E, też jeśli chodzi o N L C, to też musicie tutaj pamiętać, że jest, e, reguła, że przynajmniej dwóch zawodników musi być, e, tutaj właśnie no, z tego rejonu, czyli Wielka Brytania, Norwegia, Szwecja. A że o, lider został wzięty chyba jako ostatni, to też wiecie, mogło to tam różnie wyglądać. E, no i tak się prezentuje tego typu drużyna. E, no, chciałbym zobaczyć Jankosa jednak gdzieś, gdzieś wyżej, jednak gdzieś w Lecu walczący, walczącego o jakieś po prostu o wygranie tego Leca w jakiejś dobrej drużynie, czy chociaż dobry wynik, wyjazd na Worldsy, ale no dostaniemy go najpewniej właśnie w takiej drużynie, e, streamerskiej. Co też nie jest dla niego do końca złe, no bo wiadomo, content, kaska się kręci i wszystko jest... To jest na pewno dla niego po prostu bardzo dobra, e, oferta. E, dajcie znać, co o tym myślicie, e, jak podoba wam się tego typu drużyna, czy będziecie ją oglądać, bo chyba, e, głównie o to chodzi. Ja dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Nowe filmy najpewniej wkrótce. Chciałbym nagrać o tym Los Ratones, e, Caedrela. Tam byśmy mieli Nemesisa na midzie, Rekklesa na suporcie, The Bausa na topie, tak więc tam też, e, na pewno jest o czym pogadać. I też swoją drogą ta drużyna będzie walczyła w tej samej lidze co Liga, e, co e, Jankos, tak więc no to się zapowiada naprawdę ciekawie. E, Co jeszcze można dodać? No chciałem nagrać, już chciałem domknąć tego Leca, ale no nie mogę, bo z tym Rogue dalej nic nie wiadomo. E, I nie wiadomo też, kiedy jakby pojawi się jakieś info. Na razie jakby nic nie wiadomo. Nie wiadomo, czy w ogóle to będzie Rogue, czy to nie będzie Rogue. E, ale co ma być, to będzie. A jeszcze raz dzięki za oglądanie. No i na razie.